Brrr, to był duży skok, Chryste, na patyku. Odmrażam mojego czerwonego fiuta. Gdzieś to coś
Powiedział, że było blisko sytuacji badawczej.
Ta stacja badawcza?
być, o cholera.
Ci goście zostali rozerwani na strzępy. Widziałam gniewne bestie mniej brutalne niż to.
Co i lub kto mógł to zrobić?
Prawdopodobnie może... Dobra, Moxie, wstań na górę, Mile. Zabezpiecz się, mam... Masz go, Mox. Mox, słodko, zamieńmy go w szwajcarski...
Trzymaj się, Blistrz, spójrz na te znaki. Nie zostały stworzone przez żadne kule, a tutaj ślady ugryzień
Ta
W czym problem?
biegu
z czegoś innego. Cóż,
Patrzeć!
puści go, cholera.
są ładne.
Oni się są uruchomieni.
Mox, daj spokój, o co chodzi?
Proszę pana, czy mógłby nas stąd pan wydostać?
O co chodzi?
Nie możemy tak po prostu tego zakończyć, ok? Cholera, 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 cholera.
Blist to od lust. Nie możesz go tak po prostu brutalnie wymusić. Trzeba go dobrze traktować. To użyj
Nie wiem, czy szef wie do końca, co robi.
Jesteś pieprzonym topem.
Spróbuj przeliterować alfabet.
A, B, C, O, O, B, C, D, O, cholera.
języka. Czułam go tego.
Jeźdźcie. To, haha.